2025, maj, zadanie 19. Punkty A, B oraz C leżą na okręgu ośrodku w punkcie O. Miara kąta BCA jest równa 50. Dobrze, widzimy, BCA jest równe 50 stopni. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Miara kąta ostrego A, B, O, czyli tego, OK, jest równa. OK, wyznaczmy sobie najpierw miarę kąta AOB, czyli tego. Kąt AOB jest kątem środkowym opartym na tym samym łuku, co kąt wpisany ACB, czyli ten. Są oparte na tym samym łuku. I ten kąt, i ten kąt. Jeśli są oparte na tym samym łuku, wiemy wtedy, że kąt środkowy, czyli ten, jest dwa razy większy niż ten, czyli kąt AOB będzie miał 2 razy 50, czyli 100 stopni. Tu mamy R i tu mamy R. No, widzimy, że trójkąt ABO jest trójkątem równoramiennym, czyli ten kąt i ten kąt będą miały po tyle samo stopni. W trójkącie suma miar wewnętrzna kątów wynosi 180. Odejmujemy sobie ten kąt, który już mamy, czyli ten, wychodzi 80, czyli ten kąt i ten kąt musi dawać w sumie 80, 80 stopni. Podzielić na 2 to 40, czyli